To jest hat-trick w tym sezonie. No ale teraz już zostawmy Rickardssona. Jarosław Hampel najszybszy, nie wypchnął go Bjarne. Jarek wiezie Rickardssona, Rickardsson jest pod bandą, ależ tam był w tarapatach, ale jednak jest sprytniejszy. Rickardsson jest pierwszy, drugi jedzie Hans Andersen, no a Jarosław Hampel trzeci, tylko trzeci, a trzeci już jest drugi, bo fatalny błąd popełnił Andersen. Andersen spadł na ostatnie miejsce, teraz Jarosław Hampel czy nie jedzie za szeroko, bo do skóry dobrał mu się e, Bjarne Pedersen. Rickardsson jednak wytrzymał tą presję, jednak przeregulowali ten motocykl i jednak on okazał się tutaj najsilniejszym z silnych. Tytan światowego żużla, hero wszystkich stadionów Europy i świata. Tony Rickardsson pewnie wiezie trzecie zwycięstwo w tym sezonie. Ostatni wiraż, teraz żeby Jarek nie popełnił jakiegoś błędu. Jest Tony Rickardsson, jest!